Nie ma problemu żadnego. To jest to naprawdę, że tutaj moto spadło i ja jestem cały. Mam kask. Jedziemy do rzeki szukać motocykla. Jakiś koleś jechał z trójką czy czwórką dzieci i żoną. Ale w ogóle bym się w życiu nie spodziewał, bo jestem taki pewny siebie tutaj. Motocykl to już na bank do rzeki zleciał, nie? Na pewno gdzieś tam leży. Jakoś w ogóle nie czuję nerwów czy coś, nie wiem co się dzieje, ale jakoś jest w porządku, nie? Tranquilo. Si, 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 okej, si, si. Żadnych nie ma bagaży. Po drodze wszystko zostało. Finito la comedia. To jest mój motocykl. Motocykl to motocykl, rzecz nabyta, wartość 20 tysięcy dolarów, no. Im dłużej jeździłem nim, tym bardziej go lubiłem. 2 miesiące temu ponad wyjechałem z Dallas w Teksasie, przejechałem całą Centralną Amerykę, Kolumbię, Ekwador, całe Peru, później spod granicy z Chile pojechałem do Puno, Juliaca, Cusco. Z Cusco wymyśliłem sobie, że będę jechał wzdłuż amazońskiej dżungli, bo chciałem trochę coś innego, nie jechać głównymi drogami. Jakieś 8 godzin miałem dzisiaj do przejechania jeszcze do miejscowości Pucallpa, miasto w amazońskiej dżungli. No i tak mi się skończyło niejeżdżenie głównymi drogami. No cóż, pozdrawiam serdecznie, uważajcie na siebie. Ja żyję po swojemu, nie idę utartymi schematami, robię swoje, spełniam marzenia. Dziękuję za wsparcie, pozdrawiam wszystkich widzów.